Na bieżniach i obiektach lekkoatletycznych pojawili się pierwsi sportowcy. To kolejny etap odmrażania sportu i chociaż mająca się w tym roku odbyć olimpiada przeniesiona została na przyszły rok, wszyscy wytrwale i cierpliwie budują swoją formę. Grzegorz Muzia odwiedził z kamerą arenę lekkoatletyczną na osiedlu Kopernika i sprawdził, jak radzą sobie lekkoatleci Piasta Gliwice.
Sezon może być stracony, jak ktoś tam ma jakieś takie bardziej wydolnościowe treningi, to jest ciężko.
Dla kogo jest trudniej? Dla biegaczy, dla skoczków, dla tych, co rzucają kulą czy dyskiem, czy może to nie ma znaczenia?
No jeżeli chodzi na przykład o miotaczy czy skoczków, to oni muszą mieć dostęp do siłowni chociażby. A teraz jeszcze do dzisiaj nie można wejść na siłownię, także tego to brakuje, bo taką moc zawodnik musi zdobywać. Biegacze mają łatwiej, bo już mogli sobie biegać, także takie rozbieganie, jakieś ogólna wytrzymałość, to jest łatwiej chyba. Biegaczom najłatwiej jest. Już powinno być po pierwszych zawodach, tak. 26 był planowany. No ta przerwa nam troszeczkę wybiła z takich przygotowań, bo sezon halowy się zakończył, dosyć zawodnicy dobrze wypadli na mistrzostwach halowych Polski i teraz trzeba od nowa pracować, nie wiadomo jaki start docelowy, kiedy możemy spodziewać się pierwszych zawodów, także duża niewiadoma.
Właśnie, na tych zawodach halowych przypomnijmy sobie, jakie były takie najbardziej spektakularne sukcesy, wyniki?
No tutaj jest moi ten, to się rozgrzewa, Kamil był 200 do brązowego medalu na 60 metrów, juniorów młodszych do lat 17. Mikołaj w Płotkach był w finale B. Tam jeszcze od trenera Śniegórskiego na 2000 metrów dziewczyna była szóste miejsce. Także to takie plus jeszcze tam chyba 11 czy 17 miejsce, już w tej chwili nie pamiętam dokładnie.
Oczywiście musimy zacząć powoli, tak jakbyśmy po prostu, zwłaszcza z tymi młodszymi, to tak jakby dopiero zaczynali w ogóle trenować, więc zaczynamy od jakichś takich marszobiegów, prawda, gdzie z czasem skracamy ilość marszu, a zwiększamy ilość biegania, jakieś lekkie, luźne rytmy, jakieś elementy siły biegowej, czyli skipy, jakieś wieloskoki, podbiegi, pod górkę, ale wszystko to tak powolutku, lekko stopniujemy, nie możemy od razu za bardzo, bo to odniesie wręcz odwrotny skutek, prawda? No i ja taki zaplanowałem sobie cykl przygotowań do zawodów jesiennych, bo może najwcześniej myślę, że jeżeli dojdzie do skutku, jakie zawody dojdą, to chyba dopiero gdzieś w połowie sierpnia. No i na wrzesień są planowane wszystkie Mistrzostwa Polski.
Bardzo długo czekaliście na to, żeby wreszcie móc wyjść na dwór i poćwiczyć, pobiegać, poskakać w twoim przypadku, bo ty skaczesz w dal na otwartym stadionie. Tak rzeczywiście było, a może już przyzwyczaiła się tak mocno do komputera i do pokoju, że nie chciała.
Nie, zdecydowanie pierwsza część jest prawdą, że długo musieliśmy czekać, ale ten czas, myślę, dało się dobrze wykorzystać. Ja się starałam trenować w domowych warunkach, mam fajne pola obok, więc biegałam ile mogłam.
Ale niewątpliwie brakowało takiej profesjonalnego otoczenia, gdzie można faktycznie poskakać, pobiegać, także bardzo tęskniłam.
Powiedziałaś, że mogłaś pobiegać. To jak te bieganie wyglądało po polu? Czy to było w kółko, czy masz na tyle dużo miejsca, że można było poszaleć?
Zdecydowanie można było jakieś prowizoryczne odcinki sobie wymierzyć, porobić skipy i tak dalej. Także no, myślę, że dobrze wykorzystałam ten czas.
A co z twoim skakaniem w dal? No bo ty potrzebujesz piaskownicę, rozbieg i coś do odbicia.
Zgadza się, zdecydowanie było to utrudnione, także nie mogłam tego robić. Mam nadzieję, że powrót do formy będzie bezbolesny.